Napis jest.
Witamy serdecznie. Dziś mamy siedemnasty dzień grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Piękna zima. Tak dużo śniegu nasypało.
Zrobili kosza i tam y, drabinki takie małp.
Burloch Arena.
Czyli głosimy prawdziwego Efezjan cztery dwadzieścia. Nie tak się nauczyliśmy Chrystusa. Mateusz piąty rozdział od pięć do dziewiętnaście do dwudziestu. Jeśli nasza sprawiedliwość nie będzie tak jak łotr dla prawicy, jako anioł, który upokorzył się, obiecany raj ma nie niebo, tylko raj na ziemi. A ten drugi uczyń cud, czyli wszystkie zło jest w naszym sercu, bo pokornym Bóg daje łaskę, a pysznym właśnie. Czyli od nas zależy, czy my przyjmiemy teraz Chrystusa, który jest żywy, nie w mąka woda, nie Boże Narodzenie, nie zmartwychwstanie na Wielkanoc co roku, tylko raz urodził się w Betlejem Judzkim, raz zmartwychwstał, jak go zamordowali, ukazywał się czterdzieści dni apostołom, uczniom i po czterdziestu dniach, jak poszedł do nieba, zesłał Ducha Prawdy Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu, Ducha Chrystusowego Rzymian osiem, dziewięć, dziewięć, kto nie ma Ducha Chrystusa. Czyli jego ojciec, Mateusz jedenasty rozdział dwadzieścia pięć do trzydziestu, jemu właśnie wszystko przekazał. Jana trzy, trzydzieści cztery do trzydzieści sześć. No i w Kolosan, że został wywyższony. Wszelka pełnia boskości jest w Chrystusie. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. No i ten Chrystus prawdziwy żyje w swoich uczniach, bo jak szedł do, do nieba po czterystu dniach, to po prostu pięćset uczniów go widziało, ale Rzymianie, poganie go nie widzieli, faryzeusze, apostoł Paweł go nie widział, bo apostoł Paweł później prześladował uczniów apostołów, bo Jezus jest jedyny prawdziwy nauczyciel, co wyszkolił apostołów, tak, uczniów, miał siedemdziesiąt dwa ucznie, Łukasza dziesięć od jeden do jedenastu. I do jakiego domu wejdziecie, czyli mózgu, bo mózgi to są domem, rodzina to jest domem, Hebrajczyków trzy sześć. No i Dzieje Apostolskie, dwudziesty czwarty rozdział, Dzieje Apostolskie siedemnasty rozdział od dwadzieścia cztery, że Bóg nie mieszka w świątyniach, w salach królestwa, w meczetach, synagogach, w kościołach katolickich. Bóg chce zamieszkać w doskonałej miłości w sercu naszym. Bo kiedyś na kamiennych tablicach przykazania, dziesięć przykazań, nie mów fałszywego świadectwa, czci Słuchaj, szanuj ojca i matkę, czcijcie króla. No i w tych przykazaniach jest zawarta doskonałej miłości całe, bo wypełnienie prawa Chrystusowa dziesięć przykazań jest wypełnienie tej miłości, co Chrystus miał. Ewangelia Jana, trzynasty rozdział, trzydzieści cztery trzydzieści pięć. Po tym was poznają, żeście moimi uczniami. Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwunastu. Jednego nauczyciela, Chrystusa, Króla Izraela. Tak samo jak był jeden Mojżesz, jeden Noe, jeden Abraham, jeden Lot. I Lot, aniołowie go tam ciągli. Pierwsza Mojżesza, dziewiętnasty rozdział, aniołowie przyszli i teraz my też chodzimy do świadków i chcemy, przymuszamy, żeby oni przyjęli Chrystusa, Jego prawdę, nie naszą. Łukasza piętnasty rozdział, czternasty rozdział od piętnastu do dwudziestu trzech, że między opłotki idźcie tam i przymuszajcie, przymuszajcie. To Lot, dobra, by my aniołowie się modlili za Lota, nie wyciągli za rękę. Bo jeden katolik mówi, że świadkowie Jehowy są sektą i im nie pomoże nic, tylko modlitwa. No i tam murzynki w Afryce, dziękujemy wam za modlitwy, były, były ten, jakie?
Bardzo smaczne.
Bardzo smaczne modlitwy były, bo murzynki chcieli jedzenia.
Tak.
Nie o, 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 o łowiu bomb chrześcijańskich, tylko z samolotu, żeby spadły no przepiórki, nie? I kasza manna. Bo kiedyś tak było. I człowiek potrafi robić te cuda, co kiedyś. Trochę potrafi, ale ku złemu. Także jak murzynki by z nieba spadły na spadochronach żywność, no by się dziękowali na pewno, bo to jest wdzięczność, tak? Głodnego nakarmić chlebem, nie kamieniem, nie ołowiem. Także chrześcijanie, co mają pisma, jak faryzeusze mieli, że tu, tu muzułmanie chyba przyjdą i będą mieszkać, jak chrześcijanie będą się tak judaszowe plemię wieszać. Tak duch mi naciska, tak coś co widzę w duchu prawdy Chrystusa, Rzymian osiem dziewięć, bo chrześcijanie są cieleśni, no i katolicy, poganie, świadkowie Jehowy, faryzeusze. No w ludziach jest Bóg, jak będą mieć prawdę Chrystusową, prawdziwą. Efezjan cztery dwadzieścia, Efezjan pięć czternaście. To jest pierwsze zmartwychwstanie, objawienie dwudziesty rozdział od jeden do sześciu. Tak wygląda perspektywa, zobaczcie. Czyli tę odległość te, od tego słupka do tego. I tam u góry, jak tak widzimy, perspektywa, że tam jest wąsko.
Ale zobaczcie, aniołki są takie. Dobre łotry mają zaklepane, anioł raj tutaj będzie wskrzeszony w raju na ziemi. Bo miał zaklepany od słowa, dostał od samego Chrystusa Króla Izraela, którego u katolików rodzą się w grudniu i zjadają go jako baranka opłatek, a my naśladujemy baranka. Jana, Ewangelia Jana, pierwszy rozdział, idźcie za barankiem. Pierwszy uczeń był Andrzej, Piotr i tam Chrystus kompletował tych uczniów, a teraz ci, co nauczają. No, perspektywa tak wygląda. Czy tam jakby troszkę się zwężyło, nie? Ale to sama odległość będzie jakby zmierzyć. Czyli Chrystus jest w niebie, w duchu prawdy, Jana czwarty rozdział czternaście, woda żywa do dwadzieścia cztery. Prawdziwi czciciele czczą go jako wybrane anioły, którzy wejdą do ziemi obiecanej, będą mieć w sercu prawo Chrystusa, Hebrajczyków, ósmy rozdział od ośmiu do dwunastu i Hebrajczyków czwarty rozdział od czterech do trzynastu. Nigdzie nie można się schować, ale Urszulka i ja i Zbyszek macie trzech świadków Chrystusa. Błogosławimy was. Dobra, to wyłącz.
Błogosławimy.